Druhu prezesie, dowódca dzisiejszej uroczystości, druh Czesław Nejman, melduje gotowość jednostki OSP Puńsk do obchodów jubileuszu 90-lecia.
Nastąpi teraz podniesienie flagi państwowej na maszt i odegranie hymnu narodowego Rzeczpospolitej oraz Republiki Litwy.
Pododdziały, baczność! Na prawo patrz! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej marsz! Poczet flagowy z okazji 90-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Puńsku. Flagę na maszt!
Proszę pana Witolda Liszkowskiego, wójta gminy Puńsk, o zabranie głosu.
Dziękuję wam. Dziękuję, że jesteście, a przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim strażakom, druhnom i druhom z OSP Puńsk, że doczekaliśmy się wspólnie tego święta, że przez tyle lat pracowaliście na rzecz społeczeństwa, dbaliście o jego dobro, bezpieczeństwo i wszystko to, co się mieści w słowach cudowne życie. Wam za to dziękuję. Dziękuję dla was i dla waszych rodzin, których część tutaj widzę. Dziękuję przede wszystkim tym emerytom już strażakom, od których były początki, którzy w trudniejszych warunkach działali, a umieli i potrafili. Także wam dziękuję. Chciałbym podziękować przede wszystkim dla Janka Wojczulisa. Janek, dziękuję, że razem z ochotnikami naszymi tak wspaniale to święto zorganizowałeś. Pracowałeś przy nim prawie pół roku, a najbardziej intensywny okres, gdzie ciebie nie było obecnego myślami w gminie, tylko byłeś ze strażakami te ostatnie kilka tygodni. Bardzo tobie dziękuję.
W telegraficznym skrócie przekażę historię jednostki OSP w Puńsku. Jeżeli kto chce szerzej, to mamy bibliotekę, w której właśnie jest wystawa bardzo ciekawa i można do końca miesiąca tam oglądać. Latem 1933 roku w Puńsku wybucha pożar. Zanim dojechała straż pożarna z oddalonych o 30 km Suwałk, spłonęło 40 zabudowań. Po częściowym usunięciu zgliszczy spalonych budynków w roku 1924 ówczesne władze gminne wyrażają zgodę na organizację Ochotniczej Straży Pożarnej w Puńsku. Obecnie jednostka liczy 50 członków, w tym 7 kobiet i 11 mamy honorowych. Na wyposażeniu posiadamy dwa samochody pożarnicze. Pożarnicze to jest Mercedes i Jelcza.
Ochotnicza Straż Pożarna w Puńsku została odznaczona brązową odznaką honorową Podlaski Krzyż Floriański.
Poczet sztandarowy do dekoracji brązową odznaką honorową Krzyż Floriański. Marsz!
Proszę członka Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej, druha Zdzisława Czakisa, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej, druha Andrzeja Koca oraz zastępcę Podlaskiego Komendanta Wojewódzkiego, starszego brygadiera Marcina Wierela o wręczenie odznaczenia.
Prezesie, idź, idź.
Srebrną Odznaką Honorową, Podlaskim Krzyżem Floriańskim odznaczony został druh Mariusz Michał Cichosz, syn Mariana.
Na wstępie chciałbym przede wszystkim pogratulować Państwu tego jubileuszu 90 lat. To poważny, poważny wiek. Ten przykry, tragiczny incydent, jakim był wielki pożar w Puńsku, miał tę przyczynę, że zainicjował powstanie OSP w Puńsku. Od tamtego czasu jesteście Państwo bardziej bezpieczni. No i wszyscy czujemy się również jako przebywający tutaj w gminie Puńsk jednocześnie też bezpiecznie. A teraz chciałbym życzyć Państwu, druhnom, druhom, w imieniu wszystkich pracowników OSP ZOS w Sejnach, który mam zaszczyt reprezentować, i podziękować jednocześnie za wspaniałą współpracę. Jesteśmy zawsze bezpieczniejsi, jadąc na różne akcje w sytuacjach trudnych. Sama świadomość, że jesteście Państwo tu obecni, dużo pomaga. Dziękuję bardzo.
Druhny i druhowie, szanowni Państwo, rodziny naszych jubilatów dzisiejszych, tych, którzy świętują to święto, szanowni Państwo goście zaproszeni na tą uroczystość. Chciałem przede wszystkim podziękować Państwu za Państwa służbę, codzienną, trudną służbę. Pełnicie to dla dobra innych ludzi, swoich mieszkańców, swoich sąsiadów. Rodzinom bardzo dziękuję za wsparcie. Wsparcie, ponieważ dzięki Waszej postawie druhny, druhowie mogą wybiegać z domów, czasami porzucając te swoje czynności i jadą pomagać innym osobom. I jeszcze chciałbym tylko też podnieść apel druha prezesa. Młodzież, zapraszamy. Naprawdę. Marzeniem pewnie tu wszystkich stojących jest to, żeby za 10 lat, w stulecie istnienia jednostki, tam w szeregu stała młodzież, a część z tych panów z godnością mogła usiąść z nami tutaj pod baldachinem. Także życzymy sobie, że następcy się pojawią i wzmocnią szeregi jednostki OSP w Puńsku.
Te osoby, które tutaj są pod tym namiotem, to jest dowód na to, że 90 lat funkcjonowania Ochotniczej Straży Pożarnej w Puńsku i ilość odznaczeń, jaką otrzymali druhowie z rąk tutaj nas, przedstawicieli władz krajowych i wojewódzkich, świadczy o wzorowym funkcjonowaniu jednostki OSP w Puńsku i bezpieczeństwie mieszkańców tej miejscowości, gminy i powiatu.
Pozwólcie, że w imieniu samorządu powiatu sejneńskiego złożę podziękowania i pozdrowienia na ręce prezesa OSP w Puńsku Jana Wójczulisa.
Szanowni druhowie, druhny i druhowie, panie prezesie, Współpracować z wami to jest czysta przyjemność. I z okazji jubileuszu 90-lecia powstania OSP w Puńsku z najlepszymi rzeczami w imieniu własnym, swoich funkcjonariuszy i pracowników cywilnych składamy najserdeczniejsze życzenia. A na pamiątkę tej uroczystości chciałbym przekazać na ręce prezesa obrazek namalowany własnoręcznie przez naszego pracownika Wiesława Dźwilewskiego.
Najczęściej tam, gdzie działa straż pożarna, często też przyjeżdża policja, z tym, że po profesjonalistach takich jak czy to Państwowa Straż Pożarna, czy druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych, mamy już tak naprawdę dużo mniej pracy. Panie prezesie, na Pana ręce składam serdeczne gratulacje. Wspaniałe uroczystości w dniu dzisiejszym. Życzę jeszcze wspanialszych kolejnych rocznic związanych z powołaniem, powstaniem Ochotniczej Straży Pożarnej w Puńsku. Dziękuję bardzo i składam w imieniu wszystkich funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji w Sejnach serdeczne gratulacje, podziękowania i życzenia przede wszystkim bezpiecznej służby.
Vytautas Liškauskas apdovanojamas pasižymėjimo medaliu.
Witold Liszkowski zostaje uhonorowany medalem odznaczenia.
W imieniu Zarządu Banku Spółdzielczego w Sejnach oraz własnym składam serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za dotychczasową owocną pracę oraz za wkład wniesiony w zapewnienie bezpieczeństwa całej społeczności naszego regionu. Życzę dalszych sukcesów w podejmowanych działaniach oraz dużo dobrego zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym wszystkim pracownikom waszej jednostki. Prezes Zarządu Banku Spółdzielczego w Sejnach Jan Wojciechowski.
Kaip nuoširdūs, tikri, mylintys kaimynai, linkime jums sėkmės, jūsų darbe ištvermės, sveikatos, visokeriopo palaikymo. Nuoširdžiai džiaugiuosi, kad saugant žmogaus gyvybę, saugant turtą, jums niekada nepritrūksta ryžto, o mums, Viršaičiui, savivaldybėms nuoširdžiai linkiu sėkmės bendruose projektuose, kad juos laimint jums nepritrūktų ir moderniausios, geriausios įrangos. Ačiū Jums, su švente.